Ilu kierowców wybrało już hybrydy Toyoty?
A tylko czternaście milionów. Zapraszam. Chcesz wiedzieć czemu? Siadaj, przejedziemy się. Rekreacyjnie, edukacyjnie. Zamykamy drzwi, gaz do dechy. O, wiesz, no ja jestem już czwartą generacją hybryd Toyoty. Po mieście latam na silniku elektrycznym, no a jak trzeba, to przełączam na benzynowy. I widzisz, jaka to oszczędność, jaka to dynamika. Kto inny by się chwalił? Ja tylko mówię.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega okazja. Kup kostkę brukową firmy Drog Bruk, a otrzymasz prezent. O szczegóły zapytaj sprzedawcę.
Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Mam bilet w pierwszej.
Ja w internetowej.
A ja w kablowej. I wszyscy macie dobre, bo Vectra to pierwsza internetowa telewizja kablowa. Ekspresowa łącze z rozrywką z każdego miejsca w Polsce. A klasyka kina. Podjazd. Kierunek H B O. Balet. Kolejna stacja.
Wybierz Vectrę. Telewizja i internet tylko za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a H B O i Tidal na pół roku w prezencie. Zadzwoń sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden.
Jest czwartek, siedemnastego grudnia. Agnieszka Gieszy, zapraszam na wiadomości z Kalisza, a dziś w programie Skarbnica wiedzy i historii w nowoczesnych wnętrzach, zakończyła się budowa książnicy.
Mamy wspaniale obiekt wyposażony.
Ten obiekt był marzeniem wielu, wielu, wielu osób.
Na sto dwanaście i S O R z błahymi sprawami medycy apelują o rozsądek w dobie epidemii.
Nie zmieniamy farmakoterapii, nie przepisujemy recept, nie wykonujemy też zabiegów, które spokojnie mogą być wykonywane przez podstawową opiekę zdrowotną lub też lekarza specjalistę.
Apel mój do, do Państwa taki, żeby naprawdę do oddziału ratunkowego, do szpitala zgłaszały się tylko osoby faktycznie mające problemy zdrowotne z zakresu bezpośredniego stanu zagrożenia życia i zdrowia.
Zima jak na razie łaskawa dla drogowców.
Była konieczność podjęcia czynnej akcji na wszystkich ulicach objętych planem zimowego utrzymania.
A oto szczegóły. Najnowocześniejsza biblioteka o najbogatszych zbiorach w końcu otwarta. Zakończyła się budowa nowego skrzydła Książnicy Pedagogicznej w Kaliszu. Obiekt łączy nowoczesność z historią. Jego standardy i wyposażenie wybiegają daleko w dwudziesty pierwszy wiek, a zbiory sięgają głęboko historii miasta i regionu. W środę odbyła się kameralna ze względu na epidemię prezentacja biblioteki, ale książnica od teraz przy ulicy Południowej czynna dla czytelników będzie już od poniedziałku.
Jesteśmy w nowym gmachu, mamy zakończone wszystkie prace, mamy wspaniale obiekt wyposażony. Ten obiekt był marzeniem wielu, wielu, wielu osób.
I to marzenie ziściło się w bardzo szybkim tempie. Jesienią ubiegłego roku wbudowano dopiero kamień węgielny pod tę inwestycję, a gmach wyglądał tak. Dziś wykończony obiekt otwiera się przed czytelnikami.
Książnica pedagogiczna w takim kształcie jest nowoczesnym obiektem, który będzie służył mieszkańcom Kalisza, Wielkopolski. Cieszy fakt, że udało się to przedsięwzięcie zrealizować. Jego wartość to prawie jedenaście i pół miliona złotych. Są to środki pochodzące z budżetu województwa wielkopolskiego. Wiele wszechstronnych sal.
Zaraz przy wejściu czeka czytelników nieco dobrej historii sztuki i naszego miasta. Znajduje się tam bowiem oryginalna pracownia kaliskiego artysty Władysława Kościelniaka razem z jego dziełami, ale i przedmiotami codziennego użytku. Na czytelników czeka główna sala regałów z setkami najpopularniejszych tytułów literatury popularnej, specjalistycznej, dla dzieci, ale i z prasą codzienną. Co ważne, książnica otwiera się nie tylko dla studentów, badaczy czy nauczycieli, ale dla każdej osoby, która chciałaby chwilę spędzić przy książce. A warunki do tego są tu znakomite. Dla gości przygotowano zakątki z wygodnymi fotelami, a dużą salę szybko można podzielić przesuwnymi szklanymi drzwiami na kilka mniejszych, by nie przeszkadzać sobie nawzajem.
To jest przestrzeń, która pozwala nam dostosować oczekiwania i potrzeby na miarę dwudziestego pierwszego wieku.
Rzeczywiście czytelnictwo w Polsce jest w tej chwili w odwrocie i jako województwo dołożymy wszelkich starań, właśnie również poprzez taką infrastrukturę, żeby zachęcić ludzi do czytania, do powrotu do, do książek. Mamy do czynienia z nowoczesnymi przestrzeniami, które będą łączyły w sobie funkcję zarówno edukacyjną, naukową, kulturalną, ale będzie to też przestrzeń dla spotkania z mieszkańcami, spotkania mieszkańców ze sobą.
Klimatyzowane i przestronne sale dają nie tylko poczucie swobody, ale i bezpieczeństwa, szczególnie w dobie pandemii. A w odnajdywaniu ulubionych tytułów pomogą księgozbiory w takim tradycyjnym wydaniu, jak i elektronicznym. W przeczesywaniu baz książek pomogą bibliotekarki pracujące w dwóch nowoczesnych recepcjach.
Czytelnik może swobodnie poruszać się tutaj między półkami. Książki są ułożone tematycznie, także nie martwmy się, że czytelnik się zagubi.
Książnica dla czytelników otwarta będzie od dwudziestego pierwszego grudnia, czyli najbliższego poniedziałku. Lockdown, który niedawno dotknął również takie miejsca, był bardzo uciążliwy między innymi dla studentów, ale ten czas pokazał, że zapotrzebowanie na wiedzę w tej tradycyjnej formie wciąż jest wysokie.
Nasi czytelnicy nas nie opuścili, wręcz ich przybyło. Studenci wręcz dziękują wszystkim tym osobom, które spowodowały, że te nasze biblioteki się pootwierały na klienta w pandemii, więc to jest taki dodatkowy aspekt tego, że warto jest inwestować w bibliotekę, warto ją zrobić nowoczesną i warto jest zadbać o to, by zawsze była gotowa na klienta.
Książnica to również skarbnica historii. W strefie zbiorów historycznych znajduje się specjalistyczny magazyn, w którym odpowiednie warunki chronią najcenniejsze dzieła przed upływem czasu i dotykiem tysięcy dłoni czytelników. Są tam przechowywane między innymi grafiki i obrazy Władysława Kościelniaka, liczne starodruki, ale też zaawansowany sprzęt techniczny do ich cyfrowej archiwizacji, dokonywania dokładnych kopii. Dzięki temu pracownicy książnicy mogą najcenniejsze tytuły w wersji cyfrowej udostępniać szerokiej publice, gwarantując przy tym bezpieczne przetrwanie oryginałów.
Teraz sprawdźmy raport Ministerstwa Zdrowia dotyczący epidemii. Wielkopolska ponownie na prowadzeniu pod względem dobowego przyrostu zakażeń koronawirusem. Od wczoraj w naszym województwie potwierdzono ponad tysiąc pięćset nowych przypadków. W całym kraju jest ich niespełna dwanaście tysięcy, a czterysta trzydzieści jeden osób zmarło. Jak jest w Kaliszu i regionie? W Wielkopolsce zmarło w sumie pięćdziesiąt jeden osób, w tym jeden mieszkaniec powiatu kaliskiego. W powiecie zakażeń jest akurat niewiele, bo dziewiętnaście, ale już w samym Kaliszu nastąpił nieznaczny wzrost i dziś mamy trzydzieści cztery nowe i potwierdzone przypadki koronawirusa. Więcej, trzydzieści siedem jest w powiecie ostrowskim, a czterdzieści w ostrzeszowskim. Tam też zmarły cztery osoby.
Przewlekły ból głowy, bezsenność, otarcia. Powód nieuzasadniony, by wezwać pogotowie lub zjawić się na sorze, które są od ratowania życia, zawsze się znajdzie. I od zawsze jest to poważny problem, a szczególnie teraz, kiedy medycy przed spotkaniem z pacjentem muszą stosować dodatkowe środki ostrożności, co zabiera cenny czas, a często okazuje się, że wzywający pomocy najzwyczajniej w świecie powinien skorzystać z teleporady.
Teleporadę wprowadzono wiosną i z pewnością minie jeszcze trochę czasu, zanim przyzwyczaimy się do takiego sposobu kontaktu z lekarzem. Jednak praktyka czyni mistrza i kilka miesięcy po wprowadzeniu teleporad wiemy, że wiele rzeczy możemy załatwić właśnie przez telefon, es em es a lub maila.
Ja mam starych pacjentów. Ja pracuję tu czterdzieści lat. Ci, co byli młodzi, to teraz są starzy. I w tej chwili, jak z nimi rozmawiam, czy jak się widzę nieraz w sklepie, czy, czy ten, są zadowoleni w tej chwili. Bo naprawdę na spokojnie można porozmawiać i wszystko załatwić, wszystko sobie uzgodnić.
Jednak nadal część osób boi się teleporad lub zniechęcona zajętym numerem lekarza obchodzi system. W jaki sposób? Najprostszy z możliwych, zamiast pomocy u lekarza rodzinnego czy specjalisty dzwoni na numery alarmowe. Jazda i to dosłownie zaczyna się w momencie, kiedy zgłoszenie zostaje uznane za zasadne. Obecnie każdy taki wyjazd to sporo dodatkowej pracy dla medyków.
Wyjeżdżając do poszkodowanego musimy się dodatkowo zabezpieczyć, czyli oprócz odzieży medycznej, w której chodzimy na co dzień w pracy, stosujemy fartuchy barierowe, maski, przyłbice, a czasem jest to pełne ubranie kombinezon, który tak roboczo nazywamy kombinezonem covidowym, czyli jeżeli mamy informację, że nasz pacjent jest z grupy ryzyka lub ma typowe dla koronawirusa objawy, to wtedy przed wyjazdem lub dojeżdżając na miejsce zdarzenia, ale jeszcze nie wchodząc do naszego poszkodowanego, musimy się dodatkowo ubrać, dodatkowo zabezpieczyć.
I chociaż tych telefonów w ostatnim kwartale było mniej niż przed rokiem w tym okresie, to nadal sporo zbędnych. W ostatnich trzech miesiącach było ponad pięćdziesiąt trzy tysiące takich zgłoszeń, prawie pięćdziesiąt tysięcy na numer sto dwanaście, w tym sporo ponad trzydzieści pięć tysięcy były to zgłoszenia nieuzasadnione.
W miesiącach wrzesień do listopad dwa tysiące dziewiętnastego liczba zgłoszeń w stosunku do tego samego analogicznego okresu do roku dwa tysiące dwudziestego była większa, więc można powiedzieć, że zmniejszyła się liczba zgłoszeń trafiających na numer sto dwanaście o około dziesięć procent. Natomiast liczba zdarzeń, które zostały skutecznie przekierowane do Państwowego Ratownictwa Medycznego, zdecydowanie wzrosła, szczególnie w miesiącach październik i listopad. Ten wzrost wynosił około dwadzieścia procent. To zjawisko oczywiście jest związane ze zdarzeniami związanymi z epidemią i należy z tym ją jednoznacznie wiązać.
A jeśli nie pogotowie, to szpitalny oddział ratunkowy. Te również działają w zaostrzonym rygorze sanitarnym, więc każdy pacjent to potencjalne zagrożenie.
Osoby z błahymi problemami zdrowotnymi nie zgłaszały się na oddział ratunkowy, tylko szukały pomocy u lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej, u lekarzy w przychodniach specjalistycznych czy w tak zwanej wieczorynce, która działa w przychodni przy szpitalu. Cały, całe działania personelu medycznego, personelu niemedycznego są na, nakierowane na właśnie pomoc pacjentom podejrzanym lub zakażonym wirusem, koronawirusem, ale musicie być Państwo też świadomi, że oczywiście cały czas leczymy i diagnozujemy pacjentów tak zwanych niekowidowych.
Dyżurny w Centrum Powiadamiania Ratunkowego robi wywiad z dzwoniącym. Odpowiedzi, jakich udziela szukający pomocy, są podstawą do wysłania zespołu ratownictwa medycznego.
Z wieloma sytuacjami e, nasi poszkodowani są w stanie poradzić sobie spokojnie w domu. No, podam przykład, z którymi się, z którymi się, z którym się dosyć często borykamy. Jeżeli ktoś ma ból głowy od roku, to znaczy, że jest to schorzenie przewlekłe, już raczej na pewno z koronawirusem związane nie jest. I my jako zespół ratownictwa tego problemu nie rozwiążemy. Jeżeli ktoś jest chory przewlekle, choruje przewlekle, zna swoją chorobę, to też powinien wiedzieć, że raczej zespół ratownictwa medycznego jest tylko od postępowania doraźnego, czyli w danym miejscu, w danym momencie jesteśmy w stanie doraźnie pomóc, ale na pewno z tego schorzenia tej osoby nie, wyle- nie, nie wyleczymy.
Kilku porad doraźnych może udzielić też właśnie dyżurny w C P R. Dane Urzędu Wojewódzkiego, który koordynuje pracę centrum, pokazują też, że spośród prawie pięćdziesięciu tysięcy telefonów na numer sto dwanaście w ostatnim kwartale niecałych siedemnaście tysięcy dzwoniących zrezygnowało z rozmowy przed połączeniem z dyżurnym.
Za tydzień Wigilia. Przygotowania do świąt wkraczają w ostatnią fazę, a to oznacza między innymi szukanie prezentów dla bliskich nam osób. Jeśli zamawiacie je przez internet, uważajcie na podejrzane es em esy. Rozpoczął się okres przedświątecznej gorączki zakupów, także w internecie. Przypominamy, że oszuści często próbują wykorzystać nasz pośpiech i roztargnienie. W ostatnim czasie podszywają się pod firmy kurierskie. Oto przykładowa treść takich es em esów. Twoja paczka została wstrzymana z tytułu niedopłaty pięćdziesięciu groszy. Przepraszamy za utrudnienia. Prosimy uregulować należność. Z powodu sytuacji w kraju wymagana jest dopłata za ubezpieczenie paczki w kwocie jeden złoty dziewiętnaście groszy. Dopłać na... Pamiętajcie, es em es z prośbą o dopłatę drobnej kwoty do zamówionej przesyłki może być próbą wyłudzenia naszych danych potrzebnych do logowania w banku. Gdy klikniecie w podany w es em esie link i zrobicie przelew na tę drobną kwotę, wtedy oszuści dostaną się do waszego konta i mogą je dokładnie wyczyścić.
Kończę służbę Wielkopolsce z poczuciem dobrze spełnionego obowiązku, napisał w oświadczeniu Łukasz Mikołajczyk, który został wczoraj odwołany ze stanowiska wojewody wielkopolskiego. Kto będzie jego następcą? Giełda nazwisk ruszyła. Jednak na razie to tylko spekulacje. Jak podaje Gazeta Wyborcza, wśród potencjalnych następców wymienia się między innymi pochodzącego z Poznania wiceprezesa Najwyższej Izby Kontroli Tadeusza Dziubę i radnego powiatu poznańskiego, byłego kaliskiego radnego Filipa Żelaznego, prawnika. Dotychczasowy wojewoda ostrowianin Łukasz Mikołajczyk swoją funkcję sprawował ponad rok. Samego odwołania nie komentuje. W wydanym wczoraj oświadczeniu dziękuję wszystkim, z którymi miał okazję współpracować jako wojewoda. Doświadczenie tych relacji było dla mnie niezwykle wartościowe i jestem pewien, że pozwoli zbudować fundamenty pod moje dalsze działania w służbie Rzeczypospolitej. Premierowi Mateuszowi Morawieckiemu i rządowi Zjednoczonej Prawicy życzę wytrwałości i dalszej realizacji działań, których celem jest dobro naszej ojczyzny, napisał Łukasz Mikołajczyk. Wniosek o jego odwołanie złożył minister M S W I A, za powód podając, tu cytat, utratę zaufania w związku z podjęciem przez niego sprzecznej z interesem publicznym i wydanej z naruszeniem przepisów prawa decyzji dotyczącej budowy tak zwanego zamku w Stobnicy. Ów zamek powstaje na obrzeżach Puszczy Noteckiej. To część chronionego obszaru Natura dwa tysiące. Buduje go prywatna firma. Zgodę na inwestycje wydał starosta Obornicki. Sprawą zajęła się jednak prokuratura, która uważa, że zamek jest zagrożeniem dla środowiska i nie powinien tam powstawać. Zatrzymano siedem osób, przedstawicieli inwestora i urzędu. Śledczy skierowali do wojewody wniosek o stwierdzenie nieważności pozwolenia na budowę. Łukasz Mikołajczyk nie uchylił decyzji starosty, ale jednocześnie stwierdził, że ta została wydana z naruszeniem prawa. Pierwszy wyjazd w ramach akcji Zima już za drogowcami. Śniegiem sypnęło dokładnie dwa tygodnie temu, w pierwszych dniach grudnia. I chociaż płatki szybko topniały, to drogi zrobiły się śliskie, dlatego konieczna była interwencja ciężkiego sprzętu. W tym roku za zimowe utrzymanie dróg odpowiedzialna jest jedna firma.
Zasypany śniegiem świat ma swój urok, chociaż coraz częściej biała zima należy do rzadkości. Jednak trzeba być przygotowanym na każdą ewentualność, szczególnie drogowcy, o których jak już się wspomina w kontekście tej pory roku, to najczęściej o ich zaskoczeniu tym, co przyniosła pogoda. A typowa grudniowa aura już dała o sobie znać. Niewielki śnieg spadł w pierwszy czwartek miesiąca i sprawił, że solarki wyjechały na ulicę. Te pojazdy to część ciężkiego sprzętu przygotowanego na ten sezon.
Osiem solarek wyposażonych w pługi, cztery pojazdy z pługami. Oczywiście tutaj nie było potrzeby używania pługów, pracowało te osiem solarek. Była konieczność podjęcia czynnej akcji na wszystkich ulicach objętych planem zimowego utrzymania.
Czyli większości na terenie miasta. Zimowym planem utrzymania objęte są drogi krajowe, wojewódzkie i oczywiście wszystkie, na których odbywa się komunikacja miejska, a w razie konieczności też pozostałe w granicach Kalisza. Rozpoczęcie odśnieżania i sypania zależy od zaprzestania opadów śniegu i na początek drogowcy pojawiają się na najważniejszych szlakach komunikacyjnych.
Uszarstniamy nawierzchnię przy użyciu solanki, są określone tutaj te stężenia maksymalne dopuszczalne. Nie używamy piasku. I w skrajnych sytuacjach, kiedy temperatura spadłaby poniżej minus dziesięciu stopni, wtedy za naszą zgodą może być użyty do uszarstniania nawierzchni mieszanina piasku z solą.
Miasto jak zawsze podzielone jest na cztery rewiry. W tym roku przetarg na zimowe utrzymanie dróg wygrała jedna firma. Najczęściej odśnieżaniem i posypywaniem zajmowały się dwie. Dbanie o chodniki należy już do gospodarza budynku lub terenu, obok którego ciąg dla pieszych przebiega.
W sztuce lubi mówić szeptem, a twórczość jest dla niego po prostu poszukiwaniem prawdy o człowieku i świecie. Kaliski artysta Janusz Kokot wciąż poszukuje nowych form wyrazu, a ze swoją twórczością chce dotrzeć do szerokiego grona odbiorców. Między innymi dlatego powstał filmowy portret artysty.
Artysta to jest człowiek drogi. To jest ten, który poszukuje, ten, który jest bezkompromisowy, który chciałby odkryć prawdę w sobie samym i dzielić się tą prawdą z widzami.
Janusz Kokot urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w Kaliszu. Uprawia malarstwo i rysunek. Zrealizował dziewiętnaście wystaw indywidualnych. Brał udział w kilkudziesięciu wystawach zbiorowych w kraju i za granicą. Jest laureatem trzynastu nagród i wyróżnień w konkursach ogólnopolskich.
Po stracie żony udałem się do Afryki. Praca i sztuka była dla mnie terapią. Dla mnie bardzo ważny zawsze był warsztat. Ja mam duży szacunek do widza i nie umiem się wznieść ponadto i, i serwować jak, jakąś byle jakość.
W ciągu ponad trzydziestoletniej pracy artystycznej Janusz Kokot używał różnych technik malarskich, ale w ostatnich latach tworzy niemal wyłącznie wykorzystując pastele olejne i papier.
Rozumiem, że obraz tak naprawdę powstaje w widzu. On jest zależny też od doświadczenia, które widz wnosi, jakby patrząc na obraz. Tak naprawdę on się rodzi gdzieś między ścianą a widzem. Więc ja daję widzowi pełne prawo do interpretacji.
Janusz Kokot czasami łączy sztukę z rzeczami codziennego użytku. Niedawno zaprojektował filiżanki, które promują Kalisz jako miasto artystów.
Choroba u małej Sandry postępuje. Na jej koncie brakuje już tak niewiele. Na naszym portalu wracamy do sprawy dziewczynki z powiatu kaliskiego, która cierpi na rdzeniowy zanik mięśni, a ratunkiem jest tak zwany najdroższy lek świata. Liczy się każda złotówka, by zatrzymać rozwój choroby. Tym apelem się z Państwem żegnam. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.